Bezpieczeństwo na dwunastej.
Niebezpieczeństwo? To tylko pani Lila i Gugu.
Cześć, mały Gugu.
Dzień dobry, Marcelu. O, kogo my tu mamy? Jesteś pomocnikiem Marcela? Świetnie. Mogę więc z wami zostawić Gugu na porządne mycie futerka, a sama pójdę na zakupy. Na razie.
Naturalnie. Zabieramy się do roboty.
Panie Marcelu, on wcale nie jest niebezpieczny. To jest... To przecież jeszcze maluszek.
Poczekaj chwilę, a zobaczysz. Gugu, gotowy na pranie futerka?
Szampon Gugu! Gdzie on jest?
Musimy go przekonać, żeby wyszedł.
Teddy jest najlepszy w przekonywaniu maluchów. Cześć, Gugu. Nazywam się Teddy. Chcesz się ze mną pobawić? Gorąco mi, a tobie? Trzeba się ochłodzić. Jest tu gdzieś woda?
Oczywiście, Teddy.
O, jak cudownie. Tak szybko się uwinąłeś?
To zasługa mojego pomocnika, Tupcia.
I Tediego.